Na na na, shabadabada, shabadabada. Na na na, shabadabada, shabadabada. Na na na, shabadabada, shabadabada. Na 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 na, na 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 na. Na na na, shabadabada, shabadabada. Na na na, shabadabada, shabadabada. Na na na, shabadabada, shabadabada. Na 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 na, na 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 na, na na na, shabadabada, shabadabada. Na na na, shabadabada, shabadabada.
Zapraszam serdecznie wraz z profesorem Zamiarą na wspaniałą wystawę Ty pójdziesz górą, a ja doliną, która prezentuje ogromny zbiór prac wideo, performance'ów i fotografii autorstwa Wojciecha Zamiary, które zrealizował wspólnie ze swoimi przyjaciółmi. Tematem poruszanym na wystawie są relacje z najbliższymi, temat samotności, przyjaźni, ale również przemijania. Relacja z odbiorcą, która jest kluczowa w sztuce profesora Zamiary. W pewnym momencie swojego życia, oprócz aktywności artystycznej, rozpoczął również edukację, na której się skupił. Studenci są dla niego istotnym elementem jego życia i twórczości. Profesor Zamiara jest uznawany za jednego z pionierów sztuki wideo w Polsce. Rozpoczął swoją edukację od ukończenia grafiki. Potem zajął się instalacją, obiektami, performancem. Obecnie otworzył Wydział Fotografii na Akademii Sztuk Pięknych w Gdańsku, więc jego zainteresowania są szerokie. Jeśli chodzi o wystawę, dlaczego warto na nią przyjść? Bo profesor Zamiara będzie chciał prowadzić z Państwem inteligentną, zabawną rozmowę z odbiorcą, przy okazji zadając bardzo fundamentalne pytania filozoficzne o kwestie istotne w naszym życiu. Jeśli Państwa te tematy interesują, zapraszamy na wystawę do Galerii imienia Jana Tarasina w Kaliszu do 25 lutego. Dziękuję bardzo.
Fajnie, coś mam powiedzieć? Ja po 30 paru latach, może nawet więcej, zajmowania się w cudzysłowie sztuką, czyli sobą, zbudowałem z koleżanką Jolą wystawę, która jest rodzajem retrospektywy, przynajmniej takiego wątku performatywnego w mojej twórczości. To się dzieli na trochę fotoperformance'ów, trochę wideo performance'ów, odrobinę dokumentacji performance'ów, których nie lubię. Ale myślę, że Państwo mogliby tu zajrzeć do tej galerii i powiedzieć, że Wam się to podoba, że Was to dotyczy albo Was nie dotyczy. Gdyż ja zajmuję się sobą, zakładając, że jestem podobny do moich odbiorców i gdzieś jakieś wspólne wątki odbiorcy mają szansę odnaleźć. Wystawa jak to wystawa, trochę robocza, trochę zabytkowa. Najstarsza praca pochodzi z 1985 roku. Jest pierwszą moją, w cudzysłowie przynajmniej, dojrzałą pracą, gdyż przeżywałem jakiś kryzys wiary w sztukę i postanowiłem zrobić nic, czyli guzik. Nie znalazłem lepszej metafory. No i ten guzik, zdjęcie tego obiektu jest tutaj na ekspozycji. A są też prace, które zrobiłem w końcówce zeszłego roku, więc taki przegląd przez starego faceta, twórczość przez duże tfu. Kiedyś w ramach jakiegoś protestu na uczelni artystycznej leżałem upaprany gliną przez parę godzin. Liczyłem na to, że tak jak mojego kolegi rzeźby chwilę wcześniej zostanę pocięty łopatami i wyniesiony do magazynku ze starą gliną. A tu się zebrali ludzie, dyskutowali, pytali się, jak to się zrobiło, że ta rzeźba drży. Techniczny zaproponował mi po tym kawę i małą wódeczkę i prysznic swój, a jego nigdy sztuka nie interesowała, więc nagle się okazało, że miałem przynajmniej jednego odbiorcę, tak? Pionierem sztuki wideo w Polsce zostałem dlatego, że pojawiły się pierwsze kamery VHS. Józef Robakowski miał kamerę Panasonica A1 i coś nagrywał na różnych wernisażach. Wydawało mi się, że to będzie fajne, proste i łatwe. A w tej chwili, w czasach YouTube'a, to trudno opowiadać, że Można było sobie samemu w domu wziąć narzędzie i coś nagrać. Teraz jest to oczywiste. W momencie, gdy ja pod koniec lat 80. się do tego zabierałem, to pierwsze nie było takiego... Odbiorca nie był przygotowany na to. Była telewizja i VHS-y. A myśmy sobie robili takie haiku, krótkie opowiadania, taką dziurkę od klucza żeśmy wykorzystywali po to, żeby coś nagrać. Używaliśmy tego jako lustra, żeby się przejrzeć, poznać. Wtedy nie myślałem o tym, czy to będzie po 20-30 latach do oglądania. Było to bardziej reakcja na bieżąco. A w tej chwili to tak jak Jola mówi, tak, jestem klasykiem polskiego wideo artu. To dlatego, że tak długo żyję. <laughs> Performance jest po prostu, wydaje się łatwy. I mi się wydawał łatwy po prostu. Ale podobnie było z wideo. Byłem już instruktorem fotografii, gdy pojawiły się pierwsze kamery VHS. No i mówię, to fajnie, nie trzeba będzie wywoływać, kombinować, cudować, więc takie łatwe medium. No i dopiero jak się za nie zabrałem, to się okazało, że jest niesamowicie trudne i kłopotliwe. No ale czasami udaje mi się go w miarę przyzwoity sposób użyć, więc to do następnego razu znowu się czegoś nauczę i znowu się coś uda nagrać, albo nie uda się. Przyjdźcie Państwo, zobaczcie, bo to ja nie wiem, czy się uda. Bo jeżeli coś za mną za długo chodzi, za długo jakaś myśl, albo lęk, albo ze mną przebywa i nie mogę się tego pozbyć, to w końcu realizuje się to jako jakaś realizacja typu performatywnego, czy wideo, czy zdjęcie. Czasami obiekt, ale rzadko. I ja trochę nie znam swoich prac, bo ja mam do nich bardzo osobisty stosunek. One są związane z jakimś fragmentem mojego życia, z jakąś moją męką, z cierpieniem. I one zakładają jakiś rodzaj empatii ze strony widza, że widz odnajduje odrobinę siebie albo coś, co go śmieszy przynajmniej. Więc jestem najgorszym człowiekiem do omawiania tych prac, bo ja pamiętam, dlaczego one powstały, a nie jakie są.
Nie znam Kalisza, nie wiem, jaka tu będzie publiczność, ale mam nadzieję, że odrobinę zainteresowania wzbudzi moja wystawa. Miło by było Państwa tutaj zobaczyć. Albo przyjdźcie Państwo, bo starałem się zrobić tak, żeby przez okno też jakoś to wyglądało, więc może jak będzie zamknięte, to przez okno będzie można zajrzeć. Są krzesełka, można sobie usiąść, pooglądać to wideo. Krzesełka są po to, bo wideo jest nudne, ale nie są to długie nagrania, więc na chwilę można przysiąść i odpocząć od swojego życia i popatrzeć w cudze życie. Może są podobne nasze życia. Zapraszam.